Zobaczcie, tutaj rośnie trzmielina, ale ona nie ma takich, jak to można powiedzieć, żółtych zakończeń, bo w tamtym roku na jesieni były tutaj krzaki i ona miała, jak powiedzieć, przytłumiona, a tamto ona się sama rozrosła, zobaczcie. Także jak ktoś będzie chciał sadzonki trzmieliny, to chętnie oddam. Tylko odbiór osobisty. O, a tutaj jest właściwa, zobaczcie. Zobaczcie, jakie już pąki puszcza ta trzmielina, widzicie? Zobaczcie. O, ten jest bardzo ładny krzak. O, tutaj. O, tutaj też ma pąki. No, duże, duże, duże. Nigdy nie obserwowałem filmów, dokąd mama nie zmarła, bo zajmowała się tymi kwiatami i tak mi się zrobiło szkoda. Zobaczcie tutaj, jakie pędy. On jest bardzo wysoki. Stanę z daleka, to zobaczcie. No gdzieś 1,20 m, 1,30 m to na pewno ma. Chodzi o to, że te liście są zielone, a na to, że dlatego, że są wystawione na słońce, to te końce są ładne i żółte. No także jakbyście chcieli, to zapraszam do kontaktu. Najchętniej to jakby ktoś blisko podjechał i sobie sam obciął. Oczywiście nie będziemy ścinać tych górnych, czy tam gdzie te pędy popuszczały. No bo tu jeszcze mam, to jest, tutaj to są dwie te trzmieliny, a tutaj jest jeszcze jedna, no tylko tutaj coś zaczęła podsychać, ale nie wiem, pewnie prawdopodobnie się tu pies dostał i coś nabroił. No bo zobaczcie, tam od ściany jest ładniej, tam też ładny, a tam w ogóle takie jakieś ładne pędy rosną. No może, a może tutaj, wiecie co, może trawa je zagłusza i trzeba będzie wyciąć tą trawę i wtedy będzie ładnie. No ale przyrosty są ładne. A z tej strony sobie zerknijcie na ten rododendron. O, o. No ale tamten krzak, przejdziemy teraz, ten krzak tutaj. O, tu jest ten najładniejszy. O.